Witam, witam, witam i o zdrowie pytam! Mamy 23 lipca, godzinę 14, więc najwyższy czas, by MKR pokazał swoją kartę, którą dostał parę dni temu na maila, z Saviors of Uldum. I... której jeszcze nikt nie widział, poza pracownikami Blizzard'a i mną. Hej, to ja. E, no i co, cóż mogę powiedzieć? Standardowo w takich filmach pokazuję te karty na starcie, ale dzisiaj... Poprzeciągam i pogadam jakieś różne dziwne rzeczy, żebyście się podenerwowali. A nie, wcale nie, pokażę już ją teraz. Czy chcecie ją zobaczyć, chcecie, to już ją pokazuję. Moi drodzy, kartą, którą MKR we własnej osobie odkrywa w tym dodatku, jest zakrzywiony sejmitar. Na początku taka anegdotka zawsze wydawało mi się, że to słowo brzmi scimitar. I w sumie tak na dobrą sprawę to dopiero teraz zobaczę, że to jest Sejmita. -se nie tym. W każdym razie jest, to, jak widzicie, broń drogala, co można było się domyśleć po obrazku, znaczy tam można było się domyślić, że jest to broń. Tutaj możemy jeszcze zobaczyć, że jest Drogala, bo wokół opisu jest czarna wódka, a nie na przykład y, Bordowa, jak w przypadku mm, Warriora. W każdym razie mamy broń zatrzymany, która ma dwa ataku i dwa durability plus kombinację otrzymuje plus dwa ataku. No w momencie, w którym aktywuje się kombinacja No i tutaj pojawia się pytanie Odwieczne pytanie każdego gracza Hearthstone'a Czy ta karta jest dobra, czy ta karta jest zła No moim zdaniem jest dobra Możemy ją zagrać spokojnie w drugiej turze i jako broń z kombinacją. Możemy zagrać ją w trzeciej turze z jakąś kartą za 0. Możemy w czwartej turze zagrać z jakąś kartą za 1, czyli z minionem, albo z czarem, jeżeli chodzi o minionów, to mamy takich na przykład sługusów. W piątej turze, oczywiście z za 2 i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy tego wszystkiego wymieniać. Zatrzymany w takim wypadku dostajemy 8 damage'u, który możemy przeznaczyć do zabicia dwóch minionów. Lub wbicia 8 damage w przeciwnika, lub zabicia jednego i wbicia 8, 4 damage w oponenta. Więc mamy broń, która zatrzymany potrafi dać 8 punktów obrażeń. Dobre? No, moim zdaniem dobre. Tym bardziej, że potrafi też zabić na przykład dwóch minionów, jeżeli potrzebujemy na przykład damage'u do minionów. Karta wydaje się być całkiem ciekawą opcją oczywiście do jakichś agro rogali, których wiele nie mieliśmy. No chyba, że liczymy tempo, miracle i tym podobne rzeczy do tego, co w sumie miałoby sens. Do tempo, do agro i tym podobnych rzeczy. I moim zdaniem jest dobra. Moim zdaniem się świetnie będzie sprawdzać. Warto też zaznaczyć, co warto zaznaczyć że mm, poza tym że mamy 8 demedżu, poza tym że możemy sobie strajdować minionka albo zafejsować dwa razy czy też raz możemy też tutaj zwrócić uwagę na to że ma świetną synergię z piratami z jakimi piratami, na przykład z piratką która dostaje tyle ataku ile ma nasza broń za dwa many, ona w takim przypadku byłaby 6-3 oraz z piratem, który obniża sobie koszt yy, koszt koszt, koszt, koszt siebie w zależności od tego ile nasza broń ma ataku czyli możemy zagrać Tą broń yy, w drugiej turze coin, ta broń ten pirat, w trzeciej turze coś za zero, ta broń ten pirat, w czwartej turze coś za jeden, ta broń ten pirat. Więc mamy całkiem sporo możliwości, żeby wykombinować jakieś fajne rzeczy. Problemem lekkim może być to, że mm, pojawia się bardzo dużo kart z kombinacją, i to trochę wymaga kombinacji, więc to jest taki może jakiś minus. Natomiast natomiast ogólnie tak to wygląda e, Tak więc ja osobiście uważam, że karta jest naprawdę bardzo fajna i raczej grana będzie e, Omówienia tej karty w innym odcinku nie będzie, jakby ktoś pytał, bo wiem, że w... ostatnio były pytania czy będę omawiał kartę, którą pokazuję. No nie po to ją pokazuję i omawiam, żeby jej nie omawiać w innych odcinkach. Dada, da, niespodzianka. Dobra, to by było na tyle, aczkolwiek jak widzicie po timeline, czyli po tej kresce gdzieś mniej więcej w tym miejscu yy, tu. To ten film jeszcze trwa, jeszcze się nie kończy, czyli MKR może jeszcze mieć coś w zanadrzu, jeszcze coś tutaj może pokazać, jakieś jeszcze karteczki może fajne, coś tędy. No i proszę bardzo państwa, ja was może zdziwię, ale mam tutaj do pokazania coś jeszcze i tym czymś jest... Angielska wersja tej karty! Można sobie przeczytać co robi po angielsku oraz jak po angielsku nazwać się będzie. A, bo ona się po angielsku Scimitar nazywa, a widzicie, to dlatego tak myślałem. No, tak więc moi drodzy, jeżeli byliście niecierpliwi i wyłączyliście ten film po tym, jak zobaczyliście tę kartę i nie wysłuchaliście mnie do końca, to nie wiecie, że pokazuję jeszcze jedną kartę, która jest pod tą kartą. Tak, tutaj tak się bawię, troszkę, tak drażnie. Tych wszystkich, co tam wyłączyłem, film od razu, jak zobaczą kartę, o, zobaczyłem kartę, to idę. No, proszę Państwa. Poza tym, że na minaturce widać dwie karty, to proszę państwa, chciałbym zaprezentować kolejną kartę, którą pokazuję, bo Blizzard dał mi dwie karty. I kolejną kartą, proszę państwa, jest mistrzyni Kopniaków, która za dwa many jest 1-2, czyli statystyki ma takie mech, ech, bech. Natomiast ym, jej działanie już jest o wiele ciekawsze. Za każdym razem, gdy zagrasz kartę z kombinacją, daj losową kartę z kombinacją do twojej ręki. Czyli... Taki na przykład e, gazekan AUKCJONER, tylko że tutaj nie dobieramy kart, dostajemy losowe karty e, i mamy mm, samą kreaturę za dwa many, a nie za sześć many, e, plus możemy sobie grać to co dobierzemy na bieżąco i robić sobie fajną przewagę. E, dobra, więc tak, znamy zasadę działania. Co o karcie można powiedzieć? Przede wszystkim karta daje bardzo duże value. Daje bardzo duże waliu, bo mm, z każdą turą, znaczy, gramy tą kartę, no i załóżmy, że mamy jakąś kartę z kombinacją w ręce. BUM! Gramy tą kombinację, dostajemy kartę, czyli tak jakbyśmy w sumie karty nie stracili, którą zagraliśmy. Dostajemy kolejną kartę i kolejną kartę, i kolejną kartę i kolejną kartę e, i przeciwnik musi tą kartę zabić. Bo wiadome jest, że jeżeli... My zagramy to na przykład w turze szóstej, to w siódmej turze, jeżeli to nie zabijemy, to będziemy mieli kartę z kombinacją. Nie ma innej opcji, bo zagraliśmy kartę z kombinacją i dostaliśmy kartę z kombinacją i za każdym razem tak się działo. Więc w siódmej turze na pewno będziemy mieli tą kartę z kombinacją, bo jak przeciwnik go nie zabije, to bardzo dużo jesteśmy w stanie z tego wyciągnąć. Karta oczywiście działa przez kilka tur, jeżeli jesteśmy w stanie ją obronić lub jeżeli przeciwnik nie ma jak jej zabić, co też daje dodatkowy, dodatkowy plus. I też dobre jest to, że karty z kombinacją w dużej części są tanie, kosztują 1-2 trzymany. Jeżeli będziemy w, później, w późniejszym etapie gry zagrywali tą kartę, no to mamy tutaj możliwość wygenerowania naprawdę sporej ilości tychże mm, kart. Tak więc yy, bardzo ciekawa opcja i bardzo myślę przydatna. Też kombi się zresztą z bronią, którą, którą widzieliście wcześniej, to jeszcze jest po angielsku. Eee, więc dwie karty drogala e, pokazuję wam. Przynoszę wam. Mam nadzieję, że te karty Wam się spodobały. Mam nadzieję, że ich efekt jest wystarczający dla was i działają naprawdę według mnie fajnie. I są fajnymi grywalnymi jak najbardziej kartami. Ale to nie wszystko. W tym odcinku mamy takie niespodzianki. Tak więc zapraszam bardzo serdecznie na prezentację, jak te karty działają w grze! Załatwię go na sercu. No to do roboty. I teraz to już byłoby. Wszystko, już nic więcej do pokazania nie mam, nic więcej do przekazania nie mam. Tak więc serdecznie bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że karteczki i film się Wam podobały. Łapeczki, subskrypcje, komentarzyki mile widziane, a ja uciekam zjeść kolację o drugiej w nocy, nie żartuję. E, ja uciekam, e, uciekam i widzimy się w kolejnych filmach lub na streamach. A póki co na razie dopoczęłem